Witam serdecznie w nowym filmie na moim kanale. W dzisiejszym filmie jedziemy po mój pierwszy kombajn. Zobaczycie, jaki kombajn to jest. Pojedziemy oczywiście Poltkiem do właściciela. Pieniądze już są przelane. Transport stoi, niestety też go nie, zastan- nie zastaniemy, ale yy, po prostu jest u niego na podwórku i po prostu jedziemy po niego. To wsiadamy właśnie do Polda. O, troszeczkę przegazowałem, ale to, to nic. Czekajcie. Trochę ściszymy jeszcze. O, stój. Dobra, jedziemy. Nie to daleko, bo w wiosce obok nas. Tutaj skręcamy. I ruszamy. Tu stój, tu s- Dobra. Taki można powiedzieć, że próg zwalający. Teraz tu w lewo. I tutaj skręcamy. O, żuk stoi. I o. Stoi tu na takim busie, wistula. Też sobie tutaj stanę. Kazał mi tu przyjechać i wziąć, bo ja mam akurat prawko na taką furkę. Wistula w stanie dobrym, tylko zbiornik jest lekko dziurawy i tutaj rura. I no, nie był używany, bo już nowego sobie kupił, więc chyba można jechać. Wsiadamy. Dobra, odpalamy. sto dwadzieścia maksymalnie. I idziemy tylko tak, żeby nie zahaczyć w tego żuka. Dobra. Wyjdziemy sobie tak, tu. I... I tak. Dobra, jedziemy. Światełka. Migacz. Maluszek tutaj widać jest.
Taki... O! Kupiłem go, bo... Yy, bo... Bo nie mam kombajna i nie będę go kupował przecież. Bo tak dużo płacę za tego kombajna. Nie ma co kupować jakiegoś bizona czy jakiegoś większego. Bo ten kombajn to jest od spółdzielni, taka kiedyś była tu na Boćkowie. I hmm, pojedziemy sobie chyba nim na tyły. Więc... Ale fajnie on gazuje. <laughs> Mam nadzieję, że w tym polu nie zatoniemy. A, raczej nie. Na razie on będzie w tym miejscu tutaj stał. Ale to nic. Dobra. Chyba go zgaszę. Dobra. I wyruszamy. Odpalił. Dobra, o. Dobra, jesteśmy. Tak się prezentuje pierwszy nasz kombajn. A nie no, jedzie. Uważam, żeby jeździł i kosił. A tę rurę to się w zimę zrobi. Więc tam problemu to nie ma. I zbiornik. Opuszczamy. Wyłączamy. Teraz jedziemy oddać lawetę. Dobra. O. Odpalamy. Dobra, jedziemy.
Tak. Jakby... Tak rwie czasami. Migacz. Jedziemy z powrotem na... No, idziemy na jakąś wieś. Tu próg spowolniająca, tak naprawdę to jest dróżka zwykła. W dziewiętnastce to, to jest las. A tu nie ma tych domów i tam. Nie? Migacz. Tu jest taka jedna z wsi, które już powoli kończą swój żywot. Dobra, chyba tak odłożę mu tą lawetę. Jak ja polda zostawiłem. Wyłączamy, światło też włączymy. Wsiadamy do poldzika. O, odpalił. Byki przestraszone. Dobra, jedziemy. Taki, taki żuk może kiedyś kupimy. Może uda, kiedyś uda się kupić. Uuu, co tu się od Janie Pawliło. No ten poldzik to, to jest bestia. Zatrzym się. O, zatrzymał się, no niemożliwe. O. Jedziemy. Do stówki myślę, że się rozpędzimy na spokojnie. Migacz. Za Wistulę zapłaciłem dwadzieścia jeden tysięcy, pff, dwadzieścia jeden, dwanaście tysięcy, za transport dwie stówki. E, drogo nie wyszło, na koncie dwanaście tysięcy. Chyba dobrze. Przede mną jeszcze siana i to wszystko w sumie. Belek mam to, czyli to jest pięć, plus tu na strychu jest pięć, to jest dziesięć i tu jest sześć, osiem, no osiemnaście bel powinno wystarczyć. No i to jest dziewiętnaście, to dziewiętnaście bel powinno wystarczyć. Jeszcze nawóz. Oj, dużo rzeczy jeszcze będę musiał kupić. Tu mój Zetor, nie wiem czy mówiłem, że kupiłem nowy ciągnik i ja go dostałem, tak można powiedzieć, że prawie za darmo, bo on u nas prasował, tylko że rozwaliło mu się tam, on był do w ogóle na złom, ale go naprawiłem.
I wa- powiem wam, spisuje się bardzo dobrze. Nie narzekam. Fajny ciągnik. Tylko szkoda, że ma mało koni dosyć. Znaczy na moje gospodarstwo to jest w sam raz, bo on ma bodajże... E, oj, par, pardon. On ma bodajże... Um, ile on może mieć? Nie tu. Tu on ma chyba osiemdziesiąt? Tak, osiemdziesiąt koni mechanicznych. Z zakupów jeszcze dokupiłem sobie poznaniaka, zakonnego siewnik, zakonny siewnik. Poznaniak trzy metry. No, trochę dużo. trzy metry, a tak poza tym to jest wszystko. W ogóle moje shorty to jest jakieś, nie wiem co. Nagrałem shorta wczoraj, dwa i pół tysiąca wyświetleń. Dzisiaj właśnie z tym oponentem yy, sześćset. Jak teraz nagrywam to sześćset albo pięćset, pięćset, czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć chyba było. No to tam można powiedzieć, że pięćset. Yy, kupiłem jeszcze dwa cielaki. Tam jest jeden, a drugi nie wiem gdzie. Yy, także przy tym momencie zakończymy film. Więc życzę, jako iż jest dzisiaj sobota, dwudziestego trzeciego grudnia. Ym, dajcie lajka, suba, udostępniajcie, y, komentujcie. Życzę wam miłych świąt. Jeszcze będzie short. Życzę wam miłych świąt i na razie. Cześć.